Hello, ja tak na chwilę chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli spodoba wam się ten materiał, to zachęcam do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka i zapraszam też na mój serwer discordowy pełny fajnych ludzi, a linkacza macie w opisie. Jestem pewien, że nie jestem jedyną osobą, która kiedyś za dzieciaka była zafascynowana momentami, gdy twoje rodzeństwo ogrywało jakieś fajne giery. Często słyszę takie historie od innych ludzi i jestem w stanie się z nimi utożsamić. Często tak było, że mój brat sporo grał w różne gierki, ale ja osobiście nie czułem się na tyle pewnie, by samemu ogrywać te giery. Ale gdyby tak zostało do dziś, to pewnie ten kanał byłby znacznie chudszy pod względem kontentu. Oczywiście w pewnym momencie zacząłem w te giery grać sam i jako że byłem bardzo młodą latoroślą, mój gust growy dopiero się formował i wiele pozycji, które nie były z dzisiejszej perspektywy niczym specjalnym, jawiło mi się jako coś wielkiego, wiekopomnego, jako klasyki gier wideo, ale po ograniu jakiś czas temu pierwszego Kangurka Kao zdałem sobie sprawę, że perspektywa jest ważnym elementem oceny dzieł popkultury, a dzisiaj ta perspektywa mocno się zmieniła. Wobec tego zacząłem odczuwać chęć ogrania kolejnego klasyka mego dzieciństwa, Croc The Legend of the Gobboss. Jestem pewien, że nie jestem jedyny, bowiem z tego co wiem, wielu graczy też wspomina Croca z nostalgiczną, pozytywną estymą. Też pozytywnie wspominam tę produkcję, ale wiadomo jak to jest z naszym mózgiem, często nie oddaje w pełni tego, co się działo w przeszłości. Zatem postanowiłem ograć Croca jeszcze raz, aby teraz ocenić go z perspektywy o wiele bardziej doświadczonego gracza i sprawdzić, czy faktycznie ta gra zasłużyła na takie wyróżnienie w mym popkulturowym serduszku. Jeśli jesteście ciekawi rezultatu, to zapraszam do dalszej części odcinka. Początek gry przedstawia nam słodziaśne intro, w którym poznajemy origin Croca. Otóż jako mały bobas w koszyczku płynącym z prądem rzeki został odnaleziony przez grupkę małych, futrzastych stworzonek, tytułowych gobosów. Tak im się ten maluch spodobał, że postanowili go przygarnąć i wychować na porządnego chłopa.
W sensie krokodyla. Lata mijały, Croc podrósł dość mocno, a chillera i utopia trwała w najlepsze. Ale o nie, do legowiska Gobbosów przybywa zły baron Dante i porywa rodzinkę naszego krokodylka. No co za buc! Od tej pory zadaniem Kroka jest uratowanie swoich pobratymców z rąk złego barona z ogromną szczęką. Fabuła w tej grze poza tą jedną cutscenką właściwie nie istnieje, a reszta scenek w grze opiera się na pokazywaniu tego, jak Dante przemienia losowe stworzenia w bossów. Na temat opowieści nie ma co mówić, bo jej tu zwyczajnie nie ma, co nie musi być od razu wadą, bo platformówki, zwłaszcza te z początku panowania gatunku, zawsze traktowały ją jako pretekst do rozgrywki i nic więcej. Najważniejsze jest tutaj przechodzenie różnorakich poziomów w celu dotarcia do celu, jakim jest ostateczne skopanie siedzenia barona. Croc zwiedza tutaj różne krainy, od tych pokrytych piękną zielenią, po zimne, śnieżne pustkowia, kończąc na pustyni oraz twierdzy barona. Jest to raczej standardowy zestaw poziomów jak na platformówkę i raczej trudno tu szukać przesadnie oryginalnych miejscówek, co wielu uważa za wadę. Ja niekoniecznie, bo choć rozumiem zarzut lekkiej generyczności, poziomy same w sobie są całkiem solidnie zaprojektowane. Fakt, z czasem dostrzeżesz, że składają się z bardzo podobnych asetów, ale ja osobiście byłem całkiem zauroczony niektórymi widoczkami, nie zwracając uwagi na przestarzałą grafikę, która może nie wygląda przesadnie źle, ale na dzisiejszym graczu przyzwyczajonym do bardziej nowoczesnej grafiki raczej nie zrobi wielkiego wrażenia. Tym bardziej, że wprawne oko wychwyci całkiem sporo drobnych niedoróbek, jak clipping tekstur lub to, że niektóre pokoje, które zwiedzamy, wydają się być niedokończone, bo są zawieszone w totalnej próżni. Nie jest to gra nastawiona na jakieś wielkie wyzwanie, ponieważ wszystkich naszych przeciwników możemy załatwić jednym uderzeniem ogona. Tak naprawdę mogą oni wkurzać przez fakt swojego ciągłego respawnowania się po zgonie, ale poza tym jesteśmy one punch krokiem i żadne potworki nam nie straszne. To samo tyczy się bossów, którzy są wręcz żenująco łatwi i choć doceniam różnorodność ich wyglądu, każdy opiera się na tym samym schemacie. Zmęcz typa, a potem wal ogonem i rób tak trzy razy. Ja rozumiem, że gry dla młodszych nie grzeszą poziomem trudności, ale mym zdaniem Croc poszedł tutaj w drugą skrajność i uczynił starcia zdecydowanie zbyt łatwymi.
nie dającymi ci wielkiej satysfakcji, ale w sumie walka nie jest głównym celem tej gry. To tak naprawdę kolektafon, gdzie najważniejsze jest zbieranie diamentów pomagających nam przeżyć ewentualne spotkanie z pięścią wroga lub z lawą, a po zebraniu odpowiedniej ich ilości zdobycie dodatkowego życia oraz uratowanie gobosów porozrzucanych na planszy. Niektóre z nich po prostu stoją i czekają na to, aż ich uratujemy, ale większość z nich jest zamknięta w klatkach, a klatki mają to do siebie, że są zamknięte na klucz, więc musimy klucze do tych klatek znaleźć. Czasem jest to banalne, a czasem musimy ciut pokombinować, aby znaleźć odpowiedni klucz. Do tego mamy jeszcze motyw zbierania kolorowych diamentów, pozwalających nam odblokować specjalny pokój z bonusami na samym końcu poziomu. Jak widać, najważniejsze w tej grze jest zbieractwo i właściwie jest to jedyna sensowna rzecz, którą możemy robić w poziomach, bo zauważyłem, że jeśli zdecydujesz się olać to zbieractwo i po prostu przejść do przodu do końca poziomu, nie mają one właściwie nic do zaoferowania w zamian. Osobiście nie jestem wielkim fanem takiego zbieractwa, ale skoro gra nie daje innych możliwości robienia czegoś ciekawszego, no to jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Jeśli należycie do tego grona uwielbiającego maksowanie gier i zbieranie różnych rzeczy, to Croc mym zdaniem jest całkiem dobrą produkcją, mogącą potencjalnie sprostać waszemu zapotrzebowaniu. O ile przyzwyczaicie się do sterowania, bo jeśli już ta gra robi coś niesamowicie, to robi to niesamowicie źle pod względem sterowania. Jest ono tutaj jakimś dziwnym połączeniem sterowania analogowego z tak zwanym tank controls. Podczas parcia do przodu nie widać żadnych problemów i gra się wciąż bardzo przyjemnie, ale jeśli chodzi o obracanie naszą postacią, oh boy, to jest absolutny ból. Zajmuje to całą masę czasu, jest potwornie nieintuicyjne i pół biedy, gdy musisz skakać po platformach w prostej linii, ale kiedy masz do czynienia z platformami skręcającymi w prawo lub lewo, to to są najbardziej frustrujące momenty w grze właśnie przez te dziwaczne sterowanie. Najgorzej jest w przypadku platform, które po chwili się niszczą, przez to trzeba szybkiej reakcji, aby po nich skakać, aby nie spaść, a z tak dziwnym sterowaniem graniczy to niemal z cudem. Nie pomaga też kamera będąca cały czas przylepiona do pleców Kroka i nawet nie mówcie mi o poziomach, gdzie musimy pływać. To jest po prostu istny koszmar. Osobiście bardzo cenię sobie porządne sterowanie w platformówkach i niestety Croc radzi sobie z tą kwestią dość kiepsko, bo większość moich zgonów nie wynika z jakiegoś przemyślanego designu plansz czy poziomu wyzwania, ale z tego, że musiałem ciągle walczyć ze sterowaniem.
A ja strasznie nie lubię walczyć ze sterowaniem. Na co to komu? Przecież moglibyśmy zostać przyjaciółmi, a nie się bić bez powodu. Właściwie jest to jedyna naprawdę skiepszczona rzecz w tej grze w mych oczach, odbierająca ci frajdę z przechodzenia tej gry. Podsumowując, mym zdaniem wiele łączy Croca z Kangurkiem Kao. To gry, które w moich wspomnieniach jawiły się jako wielkie, epickie przygody godne zapisania w kanonie wielkich gier wideo. Ale po latach dostrzegasz, że są po prostu okej, poprawne i raczej nie wykraczają poza ten poziom bycia okej. Tak samo jest w przypadku Croca. Ta gra jest w porządku, jest okej, ma fajne poziomy, super muzykę i generalnie bardzo dobrze się w to gra. Pomijając troszkę dziwne sterowanie, granie w Croca to czysta frajda, szczególnie dla młodszego gracza, ale nie ma tu nic szczególnie wybijającego się spośród konkurencji i rozumiem głosy ludzi sugerujących, że jest to generyczna platformówka. Trochę tak jest, ale przecież nie każda gra musi być mega innowacyjna. Bycie po prostu okej to też jest jakiś sukces, mym zdaniem przynajmniej. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!